Cześć wszystkim! Dzisiaj zacznę serię moviestarplanet. No i zrobię konkurs. Oto z tym wężykiem. Należy albo się zgłosić, napisać do mnie zgłaszam się i obejrzeć jakiś stek, albo po prostu ocenić film i napisać pod jakimkolwiek filmem. Bo będę losować od 2 do 3 osób z listy życzeń, a czwartej osobie dam wężyka na nogę. I dzisiaj zaczniemy sobie może zwariowane karty. Bardzo dawno w tą grę nie grałam. Wysoki. Gwiazda roka może. A, to pewnie jedynka wygra, czyli 100 z książek. No chyba, że gram nieuczciwie. Proszę. Nie. Kiczowaty. Nie wiem. Słońce. I po tej serii może zrobię wam serię zdrapingową. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to będę kupować zdrapki i będę przy was zdrapywać. Proszę. Nie, no ja nic nie mam, proszę, no nie. Nikogo nie wybrał. I żeby był następny odcinek z moviestarplanet, chciałabym mieć co najmniej 10 łapek w górę. <laughs> Hojny. A nie, to jest Ludwig. A chciałam wybierać. Mój nauczyciel. Sabrina. Potężny. Rewanż. Proszę, dwójka. Choć wszystko jest potężne. Jej! Dziękuję. Egzotyczny. Księżniczka Powerpuff. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz Kinder Bueno... Może inaczej. <laughs> Jeżeli kupicie 3 Kinder Bueno i zgłosicie się do konkursu, będziecie mogli iść do kina za 12 zł na jakikolwiek film i wybieracie sobie dalej. Jak to skończę, pokażę wam Jezu, na szybko to wybrałam. Nawet nie wiem, co to miało być. O, jej, dzięki. Dziękuję. Barbie, inteligentny. Japonia jest inteligentna. Chyba najbardziej. Nie, nie, nie ją, nie. Mogło być wszystko, ale nie ona. Nie. Lojalny. Lord Voldemort. Bo bałagan nigdy nie jest lojalny. Szybciej, proszę. Jest! Jest, jest, jest! Teraz ostatnie. Chłodny. Himalaje. Ale Himalaje chyba są ciepłe. Chyba. Proszę, proszę, proszę. Jedynka, proszę. Numerki. Jak jej napiszę, to ona mnie nie wybierze. Wiedziałam, że ją wybierze, bo ona miała dobre. A ja nie miałam co wybrać. No i teraz będzie dylemat. Chude. Użytkownicy MSP. Nie, Milky Way. Nie. Proszę, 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 proszę. Użytkownicy MSP, proszę. No. Zejdź ze mnie. No i nie, no nic nie jest, nic jest najlepsze chude. A to nawet nie ma takiej odpowiedzi. Nic. Ale okej. Teraz przechodzę do konkursu z Kinder Bueno, żeby Wam pokazać. Wchodzicie na stronę główną Kinder Bueno. Tutaj macie wybierz się do kina za 12 zł, kup 3 Kinder Bueno i zachowaj opakowania. Czyli nie możecie po prostu wyrzucać opakowań i musicie się zgłosić. Bo musicie wpisać numer telefonu, adres e-mail, wybrać bilet przepisać kod z obrazka, wybrać na przykład datę, no na przykład 19, wysłać i to Wam przyjdzie kod, czyli przyjdzie Wam zgłoszenie na telefon i później idziecie w ten dzień do kina, płacicie 12 zł i przy tym pokazujecie potwierdzenie do zgłoszenia tego i 3 opakowania z Kinder Bueno. To na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze i zasubskrybujcie. <laughs> Cześć!